Uwaga, uwaga, tutaj wśród demonstrantów przechadzają się panowie z pyta.pl. To jest zupełnie bez sensu. Rozmawiać z nimi.
Polecenia policji są niezgodne z prawem.
No, ale na jakiej podstawie, znaczy kto jest dla ciebie jakby autorytetem w tej dziedzinie, że stwierdzasz, że na przykład policja bezprawnie każe wam opuścić teren?
Konstytucja, artykuł 54 mówi o wolności zgromadzeń, a z racji tego, że policja opiera się na rozporządzeniu ministra, możemy się gromadzić zgodnie z prawem i nikt nam nie może tego zakazać.
No a kwestie pandemii, jak wpływają na to, że czy usprawiedliwiają jakoś policję, że każe się rozejść, czy nie? Czy bo zakładam, że gdyby coś innego niż manifa się zebrało, to też by mieli problemy, prawda? Też by policja kazała się rozejść, czy nie?
Właśnie nie do końca bym tak powiedział, ponieważ jak narodowcy chodzą ulicami czasami, to policja się jawnie ich boi i jakby no ochrania ich, a jakby bardziej blokuje tych, którzy sprzeciwiają się faszyzmowi w Polsce. No ja uważam, że jakby no kobiety no też mają macice i są kobietami, tak, ale jakby ogół to są osoby z macicami, którzy walczą o prawo do bezpiecznej i legalnej aborcji.
Czyli są też mężczyźni z macicami.
Tak, transpłciowi.
Informujemy, że w tym miejscu nie zostało zgłoszone żadne zgromadzenie.
Ło.
Wasze zachowanie jest niezgodne z prawem. Prosimy o opuszczenie tego miejsca.
Naprawdę świetne głośniki.
Naraża się na odpowiedzialność karną.
Przepraszam bardzo, bo a propos aborcji bezpiecznej, legalnej. Czy aborcja jest kobietą?
Aborcja jest prawem kobiet i prawem człowieka i powinna zostać przywrócona tak, żeby kobieta miała wybór do decydowania o swoim ciele i życiu.
A eutanazja?
Eutanazja też powinna być w jakichś konkretnych przypadkach, kiedy cierpienie ludzkie jest na tyle okropne, że ta osoba chce umrzeć. Państwo nie powinno im zabraniać komuś decydowania o swoim własnym ciele i zakończeniu życia.
O, przepraszam bardzo. Przepraszam, to nie jest transfobiczne, że w Dzień Kobiet akurat? Że akurat w Dzień Kobiet, czy to nie jest... Pani szefowo, czy to nie jest transfobiczne, że w Dzień Kobiet?
Sekundę. Trzeba tam pójść, bo tam jest kupa ludzi przy tym przejściu podziemnym. Trzeba ich tu wyprowadzić na ulicę, bo oni tam po prostu stoją.
Bo jednak manifa się zawsze jest organizowana w Dzień Kobiet. Czy nie jest to takie trochę transfobiczne, że właśnie w Dzień Kobiet, taki dzień, który, że tak powiem, był symbolem...
Nie wiem, to nie jest manifa, niech pan się douczy.
Nie manifa, dobrze. A jeszcze jedno, szefowo, jedno pytanie jeszcze. Szefowo, jedno pytanie. Ruch tramwajowy został zablokowany przez co? Przez, aha, te panie. Przez te panie. Zablokowały panie tramwaj, jak się panie z tym czują?
Znaczy ja jestem panem.
O, pan walczy o prawa kobiet i prawa człowieka.
Tak, z grubsza.
Z grubsza. I kiedy jakby to się poszerzyło? Czy wcześniej walczył pan tylko o prawa człowieka, czy tylko o prawa kobiet, czy od zawsze pan walczy o prawa zarówno kobiet, jak i ludzi?
Wie pan, kiedyś ta sprawa kobiet jak gdyby była schowana w cieniu, a to konstytucji, obrony niezależności sądów i takie inne rzeczy. No ale od kiedy dziewczyny się zdecydowały wystąpić ostro w obronie swoich praw po tym skandalu, którym Przyłębska im urządziła, no to zrobił się to temat pierwszoplanowy.
Ale też trochę zwierzęta wyszły na pierwszy plan, bo dziki przecież, kwestia dzików. Czyli może by dodać prawa kobiet, człowieka i ludzi, i zwierząt.
No ja myślę, że ze zwierzętami możemy sobie poczekać, jak zrobimy...
Kobiety są ważniejsze niż zwierzęta.
Tak, jak zrobimy porządek z ważniejszymi sprawami.
Rozmawiać z nimi.
Co państwo sądzą o takich postulatach bardziej ortodoksyjnych, jak pani Spurek czasami na przykład formułuje, że w ogóle jakiekolwiek zabijanie zwierząt jest złe. Nawet
Dla mnie jakiekolwiek zabijanie zwierząt jest złe.
na przykład zabicie ryby, żeby zjeść rybę.
Dla mnie jakiekolwiek zabijanie zwierząt jest złe, ale zdaję sobie sprawę, jakie są realia i zdaję sobie sprawę, że do pewnych spraw trzeba podchodzić stopniowo. Także nie od razu wszyscy będziemy wegetarianami, nie od razu wszyscy będziemy weganami, ale już uczulanie na sprawy zwierzęce, uczenie młodzieży empatii do zwierząt spowoduje, że może to przyszłe pokolenie jednak nie będzie uważała tych postulatów za bardzo radykalne, prawda?
Rozumiem. Pani podziela również taki punkt widzenia?
Oczywiście, jak najbardziej. Zgadzam się z Basią.
A co z takimi zwierzętami, no niekoniecznie przyjemnymi, że tak powiem, jak na przykład kleszcze?
We wszystkim. Wie pan co, ja od 13 lat nie zabiłam żadnej istoty świadomie. Ze względu na drogę duchową, ścieżkę duchową, którą praktykuję, czyli kleszcza wyciągam, wypuszczam go na zewnątrz. Serio.
Mhm, rozumiem.
I nie umarłam, widzi pan. Cała zdrowa, żywa.
Ale to, rozumiem, ale to też trzeba...
Komarka też nie.
Komara też nie, czyli ale jak kąszą, to pani po prostu daje im się najeść.
Dmucham, dmucham.
Mm? A jeżeli pani czuje, że siada na szyi, nie?
Mhm.
Pani zabija komary, tak?
<laughs> Ja nie.
Czyli usiądzie na szyi i pani nie ma odruchowo tak, że a?
Nie. Wie pan co?
Tylko?
Staram się oczywiście świadomie tak nie zabijać, tak.
Tak?
To jest taki jeden z głównych moich, główny przykaz.
Tak po chrześcijańsku.
Po buddyjsku bardziej, ale po chrześcijańsku też jest nie zabijaj jak najbardziej.
Tak jest.
Rozmawiać z nimi.
Pan powiedział, że to jest przedsiębiorca. Gdzie on ma napisać, że jest przedsiębiorca?
No pytałem się, czy jest przedsiębiorcą.
Nie, mamy przedstawiciela przedsiębiorców. Pan to powiedział tylko.
No tak, to wiem, ustaliliśmy.
I czy on jest przedsiębiorcą?
Ale on powiedział, że nie jest przedsiębiorcą.
No właśnie, ale to pan powiedział, że jest to przedstawiciel.
No pytałem się, czy jest przedstawicielem, nie, że żółtych kamizelek.
Nie, mamy...
Żółtych kamizelek.
Nie, pan powiedział, że mamy tu przedstawiciela.
A pan łapie za słówka. Mówię, że żółtych.
I łapie zasówka, oceniajmy tego.
Dobrze, że za słówka, nie za pytkę.
Nie zapytkę to pan może łapać kolegów, nie mnie.
Ja właśnie nie chcę, więc bardzo cieszę się z tego faktu.
No.
Tutaj protestujący mówi, że krzyczenie bluzgów w przestrzeni publicznej nie jest jego zdaniem w żaden sposób niewłaściwe, dlatego że
Radzieckie mordy jest za to dobrze krzyczenie, nie? W Sejmie, na sali plenarnej.
te bluzgi wulgarne
Hipokryci!
to...
Hipokryci pisowscy!
Że te wulgarne bluzgi to jest hasło demonstracji, w związku z tym on może je wykrzykiwać, tak twierdzi.
Kurwa baran ty.
No mówię to, co się... A co, nie dzieje się?
Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź chuj, idź stąd, idź stąd, idź człowieku, idź, idź stąd, idź stąd, idź, idź, no idź, wyprowadźcie go, idź, idź stąd, idź stąd, człowieku, idź stąd, idź stąd, idź stąd, stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, Przepnijcie go, kurwa, bo...
Nie dzieje się to, co mówię, nie dzieje? Ale co, nie dzieje się to, co mówię? A dlaczego? A co, wy o wolność walczycie? Wy walczycie o wolność? Wy walczycie o wolność? O wolność? Wy... Przepraszam, z jakiej pan... A pan z jakie pieniądze? Pan wyrzuca dziennikarza. Za jakie pieniądze? A pan wyrzuca dziennikarza z demonstracji. O co panu chodzi? Ale przepraszam, pan jest za wolnością. Nie, proszę mnie nie popychać. Proszę mnie, na mnie fizycznie, proszę mnie fizycznie nie atakować. Ja się pytam, proszę mnie fizycznie, pytam się pana, jak to jest, że pan jest za wolnością, a pan jednocześnie, proszę mnie nie popychać fizycznie. Proszę mnie nie popychać.
Idź stąd,
Jak to jest możliwe, że pan jest za wolnością? Proszę mnie tak nie obejmować.
idź stąd, ale nie, no chodź, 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 chodź.
Że pan jest za wolnością, a jednocześnie pan...
Może pan wziąć tego człowieka?
Mogę, na spokojnie.
Bo prowokuje i się skończy to zaraz lockdownem.
Zaprowokuję. Bo jestem reporterem, który... Jak widać, emocje sięgają zenitu.
Rozmawiać z nimi.
Ławką być to nie może, przynajmniej, znaczy jest ławką, ale nie przy takiej temperaturze, nie w lato. Może w zimę będzie można robić wakacyjne imprezy za to, no ale nieważne. W każdym razie jest to, no nie jest to ławka, ale może być to blat, jak państwo widzą. Jest nawet taka kuchnia, nie pamiętam jak się nazywa, gdzie się wszystko smaży na takim kamiennym, chyba paleo, nie? Tak, paleo, jajecznica paleo. Ej, szczypiorku nie wziąłem. No dobra, przecież. Tak to wygląda, jak państwo widzą.
Trzeba mówić o całym Kutnie, bo został taki hejt wylany na Kutno, uważam, że niesłusznie. Fakt, może ta inwestycja nie jest do końca przemyślana, ale trzeba powiedzieć, że w komisji konkursowej, która wybierała ten projekt, był na przykład architekt, byli architekci z Łodzi, teraz już słowa zapomniałam.
W każdym razie uznani architekci.
Tak, uznani architekci z Łodzi. To nie było tak, że nie wiem, prezydent sobie sam wybrał to. Tylko to brali w tym udział architekci. Także
Zastanowię się dwa razy, zanim wezmę architekta z Łodzi, ale słuszne spostrzeżenie.
no tak.
Hejtujcie Łódź, <laughs> ja nie żartuję niekiedy.
Nie, nie hejtujcie, tylko zanim coś powiecie, to przyjedźcie tu i zobaczcie, ale nie tylko ten plac, tylko całe miasto.
Nikogo.
Bo tu się sporo dzieje, wbrew pozorom.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. I słuszne, bardzo, bardzo słuszne to miejscowe podejście, również dobrze je reprezentować. Dziękujemy pani bardzo, kłaniam się ślicznie. Dziękuję.
Rozmawiać z nimi.
Prawie 2 miliony warszawiaków nie przyszło.
Niech pan bzdur nie opowiada.
Ale no proszę, ile jest, no ile jest ludzi w Warszawie?
Proszę pana, w Warszawie jest 2 miliony, to wszyscy mieli
Ile ludzi? No właśnie.
No to 1 980 000.
przyjść. Proszę nie wprowadzać w błąd.
Opowiada takie rzeczy. Co pan opowiada?
No ale żeby przyszło chociaż 1/3.
Wprowadza pan w błąd.
Nie no, nie prawie 2 miliony się nie przyszło.
Nie widzi pan tłumów ludzi.
No są, no może jest trochę osób, ale...
Wie pan, pan ma problemy ze wzrokiem, po prostu. Pan ma problemy ze wzrokiem.
Świetny mam wzrok, no wiem, że nie ma tu 2 milionów, no proszę pani, no.
Naprawdę, bo ja widzę zupełnie co innego.
35 osób, które znajdowało się pod kolumną Zygmunta, już opuszcza zgromadzenie, opuszcza teren i udaje się do swoich domów. Szacuje się, że prawie 2 miliony warszawiaków nie przyszło na dzisiejsze zgromadzenie. W związku z tym pytanie, kogo w tym wypadku winić o tę klęskę frekwencyjną? Czy polityków, czy pogodę, czy mieszkańców Warszawy? Nie wiemy do końca. Najprawdopodobniej będzie to przedmiotem analiz. 35 osób, które stawiły się pod kolumną Zygmunta, no nie może być to zachwyt. Niektórzy mówią, że te liczby są większe, niektórzy mówili nawet o 70 osobach, ale jednak nie zmienia to faktu, że prawie 2 miliony ludzi nie przyszło. Dlaczego? Gdzie się podzieli? Czy może jakieś wyjazdy? Nie wiemy. W każdym razie, tak tutaj panie mają swoje opinie. Panie uważają, że to jest jednak sukces frekwencyjny, chociaż 2 miliony prawie...
Uważamy, że pan gada głupoty, proszę pana.
Totalne, proszę pana.
Spierdalaj, Jaok!
No.
A mózg na pewno na tym miejscu, gdzie trzeba.
Tak, ale jednak warto jednak zwrócić uwagę, że
Kiedyś super poziom trzymaliście.
Teraz poziomu zostało bagno.
praktycznie tak jest. Warto jednak uzupełnić.
Szambo i bagno zostało.
Tak, zgadzam się, tylko warto jednak uzupełnić tę informację tym, że no, ta frekwencja niestety nie jest zadowalająca, ponieważ no, dwumilionowe miasto, praktycznie 1 900 000.
W Warszawie nie ma 2 milionów.
Jak nie ma? Łącznie z dojeżdżającymi, tak, łącznie z... No to ile nie przyszło? No. Będzie 2 miliony.
2,5 prawie.
Prawie 2,5 w aglomeracji warszawskiej. Czyli jeżeli chodzi o obywateli aglomeracji warszawskiej, to prawie 2 miliony 500 tysięcy nie przyszło. No nie, ile tu mogło być? 20 osób, czyli 2 miliony 400 tysięcy 80 z aglomeracji warszawskiej najprawdopodobniej nie zjawiło się. Jak Państwo widzą, najbardziej rzetelne informacje tutaj na żywo właśnie teraz na telewizji Republika.
Większość, panie, to gapie. To jest tłum taki, który przyszedł zobaczyć, co się dzieje.
No właśnie, tak jak pan słusznie zauważył, większość z tych, którzy przyszli, to tylko gapie. Tłum, który przyszedł zobaczyć, co się dzieje. Takich faktycznie zaangażowani, zobaczyć żywego Tuska, tak jest.
Rozmawiać z nimi.
Patriotyzm w rodzinie.
Wiesz co, błagam, wiesz, jakby wczoraj Jarosław Kaczyński cytował słowa marszałka Piłsudskiego, mówił o zdrajcach, o tych najbardziej o tych najbardziej niebezpiecznych, o tych najbardziej, których powinniśmy się wystrzegać.
Kiedy jest, tak, sytuacja.
Włącz sobie dzisiaj wszystkie inne stacje poza telewizją publiczną, posłuchaj co i Republiką, wiesz, no jakby już posłuchaj, co oni tam wygadują, rozumiesz, co ci ludzie gadają, 14 bab, co opowiada jakiś, wiesz, zawiedzionych, że oni nie mogą świętować, nie chciały świętować, chciały robić prowokację, jak chcesz świętować, możesz świętować sobie gdziekolwiek chcesz, nie musisz akurat tutaj.
Republiką też.
Najlepszy marsz, jaki kiedykolwiek powstał na tym świecie. Jesteśmy dumni, że co roku możemy w nim uczestniczyć. Razem z ojcem.
Razem z synem.
Tak.
Znalazłem go w Piszu.
Jeszcze w czasach ataków na Polskę, w tych czasach dla nas, patriotów, w czasach. No jesteśmy dumni, że możemy w tym wszystkim uczestniczyć i bardzo cieszymy się, że w końcu spotkaliśmy Pytę.
No jak można powiedzieć o Polakach, że są faszystami? Jeżeli Niemcy faszystowskie atakowały Polskę, niszczyli naród polski i teraz, żeby ktoś ubliżał mi, pluł mi w twarz i mówił na mnie faszystą, to jest nie do pomyślenia.
Komu to przeszkadza? Kto nas tu chce zaatakować? My żeśmy walczyli o tą Polskę? O, przecież ja w więzieniu siedziałem. 6 lat miałem wyrok, 3 siedziałem.
I teraz o takich ludziach jak pan niektóre środowiska mówią, że to faszyści.
A no, <laughs> no widzi pan, no takie jest życie, nie?
Panie majorze, jak się podoba marsz?
A podoba się bardzo i pozdrawiam rodaków, wszystkich kochanych patriotów, że tutaj schodzą, jak widzę ten las biało-czerwonych sztandarów, to mnie duma rozpiera i że w imieniu jeszcze niewielu żyjących żołnierzy Armii Krajowej i powstańców warszawskich mogę w tym brać.
Bardzo dziękuję.
Super, super robotę robicie.
Wszystkiego dobrego.
Rozmawiać z nimi.
Jaki dzisiaj cel demonstracji, z jakimi państwo założeniami przyszli?
Bardzo prosty. Wyrażenie poparcia dla patriotyzmu pokojowego, dla państwa przyjaznego, dla państwa otwartego na różne poglądy, kultury, na różne kolory skóry, orientacje seksualne, polityczne. Zwyczajnie Polski Zjednoczonej, przyjaznej, europejskiej.
O co walczysz?
Takie pytania są stresujące.
Nie no, czy jest to kontra do Marszu Niepodległości, czy zupełnie nie?
Nie, dla mnie to nie jest kontra, dla mnie to jest to, że powinnam czuć się dzisiaj bezpiecznie, wychodząc na ulicę.
A nie czujesz się?
Totalnie nie czuję, dlatego że przeszłam przez pod rondem Dmowskiego, kiedy przechodzili narodowcy, szarpali mnie za flagę, szarpali mnie za ubrania, popychali mnie.
Nagrywałaś, mam nadzieję.
Tak, znaczy w tych najbardziej gorących momentach oczywiście zapomniałam włączyć kamerę, natomiast policja ściągnęła nas z ronda Dmowskiego, dwie osoby wynieśli na rękach w czterech.
A wy robiliście tą kontrdemonstrację tam?
Tak.
Aha, no to takie trochę wchodzenie z flagą tęczową, tak w sam środek, no to wiadomo, że może się...
Tak, oczywiście.
Rozmawiać z nimi.
Nie będę z panem rozmawiać, dziękuję bardzo.
Co będziecie mówić?
Zaraz może pan zobaczyć.
Dobrze, poczekamy, zobaczymy. Tutaj przygotowane flagi różnych frakcji, flagi aseksualistów, flagi heteronienormatywnych, flagi lubiących bardziej tak, bardziej inaczej. Wolę w to nie wchodzić, to jest trochę zbyt złożona sprawa. Jakie dzisiaj powody pana sprowadziły? Czy pan reprezentuje tą frakcję z fioletowym, czy wszystkie frakcje naraz?
Jestem gejem. A, przepraszam bardzo, co ma mnie tutaj wprowadzać innego jak odbieranie mi prawa głosu? Na chwilę obecną ja na szczęście nie mam tego problemu, bo zarówno mam fajnego pracodawcę, zarówno kręcę się z fajnymi ludźmi, no ale moi znajomi niekoniecznie tak dobrze mają jak ja.
A może to jest zawsze tak, że jak wejdziemy w środowisko jakichś ludzi, na przykład niemiłych, agresywnych, złych, no to będziemy narażeni na jakieś różne dziwne sytuacje, a jeżeli będziemy trzymali z takimi życzliwymi, to wszystko jest w porządku właściwie.
Okej, trzymasz z życzliwą osobą, podskakuje do ciebie typek, który ma inne poglądy i daje ci w mordę.
Ale nie zdarzyło ci się to.
Dlatego, że raczej mnie się boją dać w mordę.
Rozmawiać z nimi.
Ja widzę 15 osób. Może pan ma inny zmysł wzroku?
Nie, no ja widzę zero, nawet pana nie widzę, bo pan jest zerem.
A, no to widzi pan, czyli pan jeszcze tutaj, niestety rachunki dotyczące liczby ludzi są jeszcze mniejsze. Tutaj jeden z panów mówi, że nie ma wcale nawet 15 osób, tylko jest zero. Moim zdaniem jest to troszkę jednak przesada, że jest zero, może 3, prawda?
I po prostu.
Pan zakłóca.
Ale
Liczyć to chyba potrafię, przepraszam bardzo. Dobrze, więc nie wiem, czy jedna z tych 15 osób będzie chciała udzielić nam wypowiedzi, czy ktoś może...
Pan jest kłamczuchem, pan jest kłamczuchem.
Kłamca. Tutaj 8 osób, czyli 60% demonstracji krzyczy kłamca, kłamca.
Kłamca.
Dziękujemy. Program RepublikaPyta właśnie i pan kiedyś miał Najsztub Pyta. Był nawet taki odcinek Najsztub Pyta Millera. I czy pan dobrze wspomina te czasy?
Ani Ameryka.
Nie proponuję nie odpowiadać.
Nie bronimy tylko TVN24, tylko bronimy wolnych, niezależnych mediów, a w szczególności internetu. Bo kolejnym krokiem, trzeba zdawać sobie sprawę z tego, będzie internet.
Przepraszam bardzo, tylko szybkie pytanie, czego będzie brakowało najbardziej?
Skąd się urwał?
Ja z Republiki. Pytanie mam tylko...
Proszę pana, Republika to tylko Bangladesz.
Mnie będzie, w ogóle nie ma takiej możliwości, żeby mi brakowało TVN-u, bo na pewno będzie.
No nie ogląda pani.
Zawsze, nie, bo oglądam i zawsze będzie.
Ale gdyby włączyli.
Nie wyłączę.
Ale jakby jednak.
Nie, to ja nie zejdę z ulicy.
Rozmawiać z nimi.
Czy na co dzień jesteś satanistką?
Lucyferianką.
Skąd symbole satanistyczne na Paradzie Równości?
Szatan jako pierwszy upominał się o równe prawa.
Szatan był LGBT.
O wspólne prawa dotyczące wszystkich.
Pyta.pl, pyta.pl. Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi.